Siemano, siemano, jestem Vertez, witajcie w rafcie! To jest dokładnie, jest Hunter, siemaneczko, siemaneczko!
Siemano.
A co ty tam nurkujesz, halo?
Ja już po szybkiej kąpieli, bo to trzeba było się wykąpać na szybko, żeby na Brudasa nie przyjść do cywilizacji.
Tak, trzeba... Cywilizacji, słuchajcie, dotarliśmy tutaj, jeśli y, lubicie oglądać tę serię, zostawcie koniecznie już teraz łapeczkę w górę, dzięki wielkie za to, suba również, wbijajcie również do Huntera, y, bo tam również są rekiny i to nie w rafcie, i to nie w rafcie.
<laughs> Tak, tak, oj są, oj są.
Ale, be, be, ale będą rekiny, będą rekiny, na pewno zobaczycie, na pewno. <laughs> Zobaczycie, zobaczycie, ale beka, beka szła, było fajnie.
Przerąbane, przerąbane.
E, co jeszcze tutaj chciałem powiedzieć na początku, jeśli sami chcecie pograć w Rafta, to oczywiście grę możecie zakupić na g dwa kropka com, link jest oczywiście w opisie. No i co, zapraszamy was tutaj do wykupienia sponsorka za jedyne pięć złotych, dzięki temu już dzisiaj dostaniecie dostęp do kolejnego e, Watchinera z Rafta, tak jak to było ostatnio, jak mówiłem, to jest. Dobra, tutaj widzę, że ładujesz, a my musimy wpłynąć, musimy wpłynąć, może się zmieścimy tam.
Tak, jest biopaliwo szybko tutaj ogarniane. Trzeba będzie w ogóle przyfarmić trochę tego biopaliwa, bo mamy tylko jeden, jeden ten, jeden do robienia, a dwa zbiorniki potrzebne są. No jest taka lipa.
Mhm. Dobra, odpaliłem jeszcze kotwicę, podnieść trzeba. Dobra. No i się odpalił normalnie ten silnik, a tutaj jakaś dziura. Widzicie, coś z teksturami nam się tutaj zrąbało, że ta rurka nie łapie, ale łapie.
U mnie działa. <laughs> Podpowiedziałem ci jak typowy inf- Podpowiedziałem ci jak typowy informatyk.
Działa, działa. No.
U mnie działa.
Tak, u mnie działa. <laughs> Próbowałeś resetować? Nie, no widzisz. <laughs>
No. Tutaj normalnie wszystko jest elegancko.
Płyniemy tam.
W ogóle będziemy musieli te sieci pozbierać, bo tu widzę, że wszystkie są normalnie prawie że zapchane.
Tak, bo, bo ostat-, ostatnio to było olewane na maksa. <laughs>
A tutaj widzę, że jest dużo, dużo.
Patrzcie, ja tutaj się wtrynię.
Dobra.
Zmieścimy się. Ja, ja twierdzę, że się tu zmieścimy.
Ta, mhm.
No i pięknie. <laughs> Dawaj kotwicę.
To nieźle zmieszczone.
No trochę za duży domek, no tam, co tam.
Tak, i, i łajba po bokach trochę za duża.
Wypadek przy pracy.
A ogólnie to jest dobrze.
Ach.
<laughs>
O, o, pa, patrz, wyłączyły się. O, dobrze, no.
Już działają, już sprawne.
Tak, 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 już sprawdzę.
Yy, wiem, czego zapomniałem.
Pyk, pyk. Czego?
Zapomniałem yy, wziąć yy, lampy na głowę.
Lampa na głowę, no też nie mam. Ale chyba tym trikiem sobie będę leciał. Coś mi się tak wydaje.
To ja sobie wezmę, bo ja zapomniałem, a chciałbym też coś widzieć.
Dobra. Mhm. E, łuk mi się psuje, właśnie zauważyłem. Jakbyś tam jakiś widział gdzieś zrobiony czy coś.
Jest y, jeden też na, na zepsuciu.
A, okej, dobra. To nie, to nie.
Także mamy dwa łuki, ale, ale damy radę z tym.
Ziup. Dobra, ja tutaj cienie wyłączyłem. Po co to komu? Ja tutaj legalne cheaty przez glitche robię. Wszystko fajnie.
Dobra, trzymaj ten drugi łuk.
Jak coś, to mam jeden, który jest prawie cały.
Dziękuję. Dobra, w razie W to sobie pod, podmienimy. Dobra. No to co? Machete w dłoń. I sprawdzamy co i jak tutaj.
Macieti w dłoń.
Dobra.
Tutaj jeszcze nie możemy się dostać, także musimy iść w lewo.
Tam nie, tam nie. Dobra. Idziemy. Mamy jakieś zejście.
To schodzimy.
Dzień dobry.
I tu uważaj, bo tu będą wiedźmińskie szczury.
Tak, tak, tak. Już tutaj jeden się czai na nas. I poszedł wyjaśniać.
Obronię cię!
Myk!
O kurde.
Ha, po ryju.
I co ty taki mocny?
No tutaj, kurczę, chyba się najadł czegoś. Dobra, chodźmy najpierw może do tej kafeterii, jak jest od razu.
Tak, kafeteria najpierw, no.
No. Sprawdzimy wszystko, będzie gites. Kafeteria, ło!
Tu mamy zejście na dół. Ten jaki doskok zrobił.
<laughs>
Dobrze, dobrze.
Chyba zadziałało, skoro na dwa hity padł. Dobrze, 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 dobrze.
No tutaj te normalne będą na dwa hity padały, to jest akurat plus.
Mhm. Czyli wiedźmińskie to wiedźmińskie.
Te wiedźmińskie będą mocniejsze.
Nawet pasuje, nie?
No.
Mutacje i tak dalej. Kafeteria.
No właśnie, propos mutacji.
O. O, no poleciał, kurde. Wyjaśnione jak sto pięćdziesiąt.
Szybki, szybki wpierdol dostał.
<laughs>
Tu mamy notatkę. Ciach, pod, podnoszę.
O, super, super.
Jest jeszcze jeden wiedźmiński.
Mhm. Chyba dasz radę.
Ale mi bije. Dobra, dałem radę, dałem radę.
O, dzięki za osiągnięcie. Ekspert Lurker Hunter. O, jeszcze przez Huntera wbita, to już w ogóle.
Ale to jest podwójnie się liczy. Chodź, bo tutaj jest jedna część generatora.
Dobra, tylko musiałem tego ubić, dziada.
Zapraszam, zapraszam. Te plastiki, odpadki to raczej sobie darujemy, nie?
O. Tak, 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 gdzie ta część? A tutaj?
Tutaj jest, tutaj.
Dobra, podniosłem. Podnieść deska. Marzyłem, dobrze.
Czekaj, tutaj co mamy?
Więcej desek skitranych, o ty kurde. Co? Bez kitu.
Dobra, wróćmy może do tej kafeterii jeszcze, sprawdźmy, czy na pewno wszystko stąd zebraliśmy.
Mhm. Idziemy, jedziemy. Słońce zachodzi, widzę przez to, przez...
Cheatuch.
<laughs> A co kurde. Dobra, tutaj z kafeterii chyba tyle.
Chyba wszystko, no. To możemy teraz już stąd wyjść.
Tak, i tutaj jest jakieś przejście. Aha, tutaj al albo stamtąd się wychodzi, albo tutaj.
Mm, tak, tak.
Jeszcze sprawdźmy, co jest przed nami.
Tutaj jest jeszcze. O, jest Wiedźmiński.
Mhm.
Ciach, dostał hita. Dostał hita, dostał hita, dostał hita.
<laughs>
<laughs> A, tu mamy kolejną część generatora.
Wyjaśniony. Pyk, proszę bardzo, zrobione, zrobione.
Dobra, to to...
Żaden wiedźmin nas nie powstrzyma przed znalezieniem.
Mm-mm.
Teraz tutaj idziemy. Dobrze.
No teraz tutaj wychodzi na to, że musimy iść, aż wody jeszcze tylko napiję.
Tu mamy zamknięte z drugiej strony, dobra.
Okej, tu mamy do otwarcia. Z drugiej strony, dobra. Generator i storage. O, tu możemy otworzyć. Ja zobaczę tutaj, czy coś jeszcze będzie.
To się da. Nice. Okej. O, się ciemno zrobiło nawet i u mnie. No tak, bo noc jest już, już, już w grze jest noc, także no. Widzę noc.
Tu jest chyba ta... A, tu jest kafeteria, dobra, dobra.
Okej. O, czekaj, muszę się napić.
To już, to już, to, to, to sprawdziliśmy, to możemy tutaj iść.
Mhm.
Tu jest jeszcze jedna część generatora.
Idę, idę, idę.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Widzę, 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 widzę.
Te deski to może nie podnoś, bo to na razie będzie tylko miejsce zajmowało.
No czy to w razie w to je wyrzucę, nie?
O, ale taka paczka z ugotowanym ziemniakiem, to wezmę. A tu?
O, no, no, no.
Jeszcze jeden ugotowany ziemniak, to też wezmę. Zapraszam pana, pan jest elektrykiem wysokich napięć.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Generator działa. A teraz mamy labirynt do zrobienia.
Ojejku, teraz to.
Ja pierdzielę.
Ja to zostawiam tobie, ja to zostawiam tobie.
Mi, mi to zostawiasz. Nie no, super, naprawdę. A, pięknie, pięknie, pięknie. E, idziemy, najpierw musimy do tego specjalnego pokoju dotrzeć.
A co ja się będę wysilał?
Mm, jak to działa?
Twój film. <laughs> Rób, panie, rób.
<laughs> Dobra, się pobawię.
Jak chcesz, to mogę ci służyć za y, eksperymenta.
Eksperymenta.
Tak.
E, dobra, teraz wystarczy, że zrobię coś takiego, że... Aha, nie mogę tego podnieść tak. O kurde.
Nie, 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 tu musisz pojedynczo przestawiać.
I tu jest właśnie ten problem. Że to trzeba to dosyć nieźle porozkminić. A to mogę bardziej w lewika odkładać? Nie, nie mogę. Aha, czyli mam tylko jedną kratkę, na której mogę działać, tak?
Nie, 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 to już maksymalnie. Tak, tak, no w sensie to dwie to dokładniej. Bo masz jedną tam przy wyjściu.
Mhm.
Jak on to wymyśli?
Nie wiem sam.
Chcesz, żebym ja zrobił?
<laughs>
Czy chcesz się bawić?
No mogę się bawić tutaj jakbym po, poobracał.
Wiesz co, to ja bym ci proponował zacząć od końca, bo będzie ci najłatwiej.
Mhm. Od końca.
Proponowałbym ci zacząć od tego, od tego, co masz y, pojedynczy y, taki poziomy, żeby go dociągnąć do końca.
Czekaj. Bo mam kminę.
Jakby... A nie, nie mam kminy. Ej, dobra, to...
Mądry chłopak.
Patrzcie, mądry chłopak. Patrzcie, patrzcie.
Jak ja jestem mądry.
Patrzcie go, patrzcie go.
Patrz. S. Boxed in, proszę bardzo.
No i mamy to. Masz osiągnięcie? Dobrze, bardzo dobrze.
Ty, maczeta tu jest, tu jest...
I...
Ole, chodź, chodź, zobacz, ja nie podnoszę, bo to normalnie nie uwierzysz. Zrobiłem, słuchajcie, widzowie, że dwa, dwa w jednym zrobiłem trasę.
No... Tak, tak, zrobił to, zrobił to.
Jakby ktoś chciał...
Patrzcie, myk. Jest przejście, da się zrobić.
Chodź, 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 ja ci pokażę, patrz, tu, cyk, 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 cyk.
Mhm.
A ja w ogóle nawet nie, nie patrzyłem na to wcześniej, nie? U siebie.
No tak, no ale właśnie, bo, bo Hunter na początku zrobił trasę tak do końca, mówię, czekaj, czekaj, bo tu jest pokój ukryty, dawaj do niego.
Proszę bardzo.
Tak, jaki pokój?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć tytanu.
No i zarąbiście.
Tu jest waliza jedna, w której jest ruda metalu. Dwie, dwa razy maść pnącza, szkło.
Mhm.
I tu mamy jeszcze jedną rudę tytanu, szkło, odpadki, maść pnącza. I tu jest maczeta. I masz dużo maczety?
Dobra. E, właśnie mam już tak już na pomarańczowo.
No to weź sobie. Ja jeszcze dzidę mam.
Dobra. Dobra, dobra. Ja w razie W mam dwie maczetki.
S, łatwiutko, łatwiutko. sto sześćdziesiąt I Q, widzowie.
No i kurde, zrobił to.
Się śmieją ze mnie, że to ja niby udawane jakieś testy robię.
<laughs>
Kurwa, robię najbardziej legitne testy, jakie są na I Q. Wykazuję się potem w takich grach.
Dobra, mamy wodociąg.
Chodź tu, frajerska chmuro.
Zarąbiście.
sto sześćdziesiąt I Q nawet w walce.
Jak się odpalił od razu, tutaj lecimy, nie?
<laughs> Nie ma tam.
To jest to.
Szkoda czasu mi na jakieś takie rzeczy. Surface access.
Ło! To był bait.
Oh no!
Oh no, nas zalewa. Dobra. E, tutaj po raz pierwszy to mnie bardzo zaskoczyło to, że woda zaczęła lecieć i prawie utonąłem.
No, no, no. O, so, <laughs> zamkłem se, dobra.
Dobra, czy wiesz gdzie płynąć? Pamiętasz może?
Nie pamiętam.
Plantacja, plantacja, plantacja. Kojarzę plantację. Jest powietrze, jest powietrze. Dobra, wróciliśmy do tego pokoju.
Tak, tu jest plantacja, no. Jest, jest.
Dobra, dobra. No to ja za pierwszym razem poleciałem gdzieś tam w lewo, mówię, no na ostatnim tym, na ostatnim H P dopłynąłem tutaj.
Mam notatkę.
To było złe. No, fajnie, fajnie. Plastiki.
Patrzymy, czy coś jeszcze tutaj jest. Ja to takie rzeczy zostawiam tobie. Jest plastik na górze. Tu jest, są drzwi jeszcze, to otwieram.
Dobra, tutaj też mamy przejście do tej plantacji całej. A tam gdzie było przejście? Kojarzysz może?
Tutaj jest jakieś coś, ale to to nie wiem co to.
A, tutaj, tutaj wchodziliśmy chyba. Stąd.
Loading bay.
Tu chyba możemy wrócić do siebie. A to chyba było po prostu...
O, tu jest kafeteria, no.
Tak, to było zamknięte z drugiej strony. Dobra, to możemy tam lecieć.
Dobra, to mamy to.
Mhm, dobra. Zarąbiście. Ten wodociąg wyrzucać?
Yy, mamy już nauczoną tą recepturę, także blueprinta nie potrzebujemy.
Mm, to wyrzucam. Stąd przyszliśmy właśnie. Dobrze, dobrze, dobrze. <laughs>
Też sobie zcheatowałem i wyłączyłem cienie.
No, to już chyba wychodzimy. Czy nie, jeszcze nie, jeszcze tam będzie ta plantacja cała.
Nie, jeszcze nie. Tu będzie plantacja dopiero.
Pokminiona. Dobra.
Tu będzie bzyk, bzyk.
Bzyk, bzyk, madahaka.
Dobra. Ścinam w takim razie banany. Bo wziąłem siekierę ze sobą.
Bananas. Super, super. Podnoszę truskawy. Wymagana taśma. Dobra, czyli... Dobra, ma, mam notatkę.
No teraz będzie, teraz będzie zabawa.
No, czyli co?
Banany, banany.
Zbieramy te, te, te tasiemce tutaj. Opa. Ale parkour leci.
No, parkour jest. A jak coś, to ta woda mocno nie bije, bo już sprawdzałem. <laughs>
<laughs> Okej, mam taśmę.
Ona tam delikatnie tylko cię bzyknie, a tak to jest git. Masz trzy?
No, no, właśnie, właśnie poczułem. Tak, tak. Są trzy sztuki. Trochę arbuza trzeba zjeść.
To elegancko. Jak masz trzy, to, to lecimy. Dur! Dostałem.
Hur, hur, hur. Dobrze. Już bardzo jest taśma. Poczekajmy na bzykaczy. <laughs> Idziemy dalej.
Lecę dalej.
Są banany.
Dobra, to ty weź, to ty zbieraj truskawy, ja zbieram banany, żeby sloty nie zajmowały się nawzajem.
Tak, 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 tak. Truskawki.
O, trochę lipa, bo żadne nasionko nie poleciało z banana. O, tutaj poleciało jedno.
Tutaj kolejna taśma jest wymagana. W ilości trzy. A to robaki.
Podskoczyłem sobie na prądzie.
Mhm. Czyli tutaj wróciłem później, jak będziemy mieli taśmę po prostu.
Nic mi się nie stało. Y, tak, bo będziemy musieli wyjść na powierzchnię i na powierzchni będziemy mieli dużo tych.
Mhm. Dobra, trzeba będzie o tym pamiętać. Się zgarnie. No fajnie, proszę bardzo, truskaweczki. Wszystko jest. <laughs>
Dużo masz sadzonek?
Cztery.
Dobra, ja mam pięć nasion banana, także jest git.
Mm. Zawsze coś innego.
I mamy to.
Jest miasto.
Ja od razu lecę po tę notatkę, którą zapomniałem, pamiętam u siebie.
Aha, to tutaj.
Pamiętam jeszcze, gdzie ona jest, także chlast.
<laughs> Okej.
Już mamy.
Dobra.
Drugą notatkę, którą też pamiętam od razu, gdzie ona jest, także też już zbieram.
<laughs>
Chlast.
Bardzo dobrze.
O ty chamie.
Gdzie z tym paralizatorem?
A, jego z włóczni. Jego z włóczni pamiętam, dobra.
Mhm. Dobra.
Bier kartę.
Bierę, mam.
Gitara.
No to teraz się dopiero zacznie zabawa <laughs> po tym mieście.
Oj. No, tu będzie.
Ja pitole, to jest, tutaj jest wszystko wszędzie napaćkane, trzeba chodzić, szukać, rozkminiać, a te boty są dosłownie wszędzie.
I strasznie biją.
Tak.
May I assist you? You can assist me. By...
Jak, jak myśleliście, że rekiny w tej grze są złe, to, to, o, o, to te robociki to jest dopiero problem.
Są jeszcze gorsze.
<laughs> O, masakra, masakra.
Gdzieś ty uciekł?
O, widzę naszą tratwę. A, już wracam tam.
O, w sumie to ja zrobię yy, ten. Dzidę naokoło i pootwieram nam te, te, te.
Mhm. O, widzę cię. Te bramy?
No, no, no.
Dobra, to ja pójdę do jakiegoś budynku, może się wbiję.
To do pierwszego już możesz.
Mm, który jest pierwszy?
Ten z numerkiem jeden. <laughs>
Mm, mm. Widzę, że ten ma jedną taśmę najwyższą. Ale ten ma numer trzy. Ja nawet nie wiem, gdzie numer jeden znajdę. Eee!
Na wejściu, wiesz? Mieliśmy po lewej stronie, to mi się wydaje.
Okej.
Dobra, mamy już otwarte wejście przy naszej tratwie, jak coś.
Mhm. Kurde, mieszkali sobie w mieście, to ich jakieś roboty wybiły. On ożył! Nie.
Cyk, kolejny otwieram.
Ja pitole, co za czub. Dobra, jest numer jeden.
Jak coś, to kart już nie musisz zbierać, wystarczy jedna.
Tak, tak. Ale sobie wziąłem. <laughs>
Tak, tak, ale serio, no.
To ja się wbijam na ósme piętro w jedynce.
Dobra. To tam uważaj, bo tam będą szczury, nie?
Szczury lądowe. Spoko. <laughs> Jeden najpierw w lewika. Też pamiętam, że były tak ukrywane. O, jest żeton, dobra.
Tak, tam było bardzo dużo i te żetony, przede wszystkim żetony, no to jest to.
Tak, trzeba żetony zbierać, bo to jest waluta osiedlowa.
Jest to. Bardzo dużo rzeczy można z tego zgarnąć później.
Mhm. Na przykład fortepian.
Na przykład, no. I z tego co widzę, to chyba wszystko otworzyłem już.
Tak pamiętam właśnie.
Ta, wszystkie otwarte, także już lecę do cię.
Super. Mhm. Lewanienka oddychana, kurde.
Jakim cudem ty ożyłeś?
No właśnie oni ożywają po jakimś czasie. U, tu maczeta trzeba. To będzie maczetą pomachać. Będzie przejście, dobra, to zaraz.
Ja nie mogę go trafić.
No one są chamskie strasznie.
Frajerska...
Co jest? Mam za, zatępą dzidę?
Dobra, dostał errora.
Zatępa dzida. To też jest tępa dzida. Oj, chyba będę potrzebował twoich usług.
Idę.
Moja dzida jest za tępa.
Dobra, to się wbijemy.
Czekaj, jadę.
Mhm. Mam do zniszczenia, wiesz, maczetą coś, a nie działa. Dziwne. <laughs>
Już ogarniam.
O! Ło, panie Wiedźmin!
Zostaw kolegę! No.
Mhm. Aj, sypią się z nieba.
I gdzie to masz tutaj do zniszczenia?
Ej, tutaj, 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 u sąsiada. Sąsiadowi trzeba tutaj wjechać. O, proszę bardzo, tutaj. O, widziałeś?
Proszę bardzo.
Mam tempo dzidę, jest taśma jedna.
Elegancko.
Dobra, tu jeszcze po balkonach.
Wszystko przeszukałeś, rozumiem, tak? Wszystkie te zostawiasz otwarte.
Chy... Chyba tak, chyba tak. A tam, tam, gdzie mnie nie było, to jest zamknięte. Jeszcze po balkonach nie skakałem, żeby te pokoje tak w pełni posprawdzać.
Tak, tak, tak. Najpierw pokoiki, później balkony. Zgadza się.
Tak, tak, tak.
To jest good tactic.
Tu dosłownie to jest tak kampione, a że tutaj mają normalną cywilizację.
Ale dobrze, dwa razy po sobie, wiesz, posprawdzamy, to też będziemy mieli pewność, że wszystko zebrane.
Tak.
A najbardziej taśmów potrzebujemy na ten moment.
Dobra, wydaje mi się, że można już gdzieś skakać. Z tym, że zarówno jedno i, jedno i drugie mieszkanie właśnie ma jakąś hopę.
Dobra, to z tego mieszkania będziemy mogli skakać. A, taśmę zapomniał.
O, widzisz?
Przyjdzie.
A gdzie była?
Proszę. A tu.
Okay. <laughs> Okay. Ciekawe, to ciekawe.
Dobra, no i stąd hyc.
Da się tam wejść? Dobra.
Oczywiście, że się da. Jest taśma.
Nice. Myślałem, że kratę podniesiesz, ale dobra.
Proszę bardzo, tu taśma jest na tym. Ja zostawiam tobie, żebyś...
Bum, tasiemka jest.
Żeby tutaj... Tu jest żeton, to żeton mogę podnieść.
Tak, tak, tak. One trzeba zbierać. Tak.
Uwaga.
No,
Żadnej Francji nie ma. Chyba nie ma.
Mhm.
Mam też zbierać taśmy? Spróbuję ten próbować?
Tak, tak, tak. Na luzie, na, na luzie.
Dobra.
Wiedzą, gdzie jesteśmy, także jak coś znajdziemy, to, to każdy, kto jest zainteresowany tematem, to wie, że to było w tym budynku na przykład.
Siatka, ugotowany ziemniak.
W takiej ilości. Dobra, tutaj był pan, pan z pędzlem.
Tutaj mamy zjazd na lince.
Tak, tak, jest. Dobra. Tu nie przyjdziemy.
To mi się wydaje, że w tym budynku będzie już wszystko.
E, wiesz co, jak wrócimy do tamtego mieszkanka, gdzie skakaliśmy.
A nie, tu będzie jeszcze szóste piętro.
Tak?
No. Hono, hono.
Tu jesteś.
Zapraszam.
Tym... Okej.
Ciach.
A, widzisz, bo, bo tam nie było z lobby szóstego.
Jadajmy.
Jakiś V I P place.
Uwaga, bo tu może być szczurito. Jest.
Mhm.
Aha, zniszczyła mi się, świetnie.
Porobione. O, może tu mi się uda?
Dobra, elegancko.
Patrz, widzisz?
A daj mi.
No ci to się uda od razu. Pyk. Widzicie? <laughs> Porąbane.
Jak nie umie, to po co się bierze?
<laughs> I znowu, kurde, nie?
<laughs> Mamy kratę, w której biopaliwo, śruba i trzy razy szkło.
Najsowo, najsowo.
Tak się rozglądam, ale w tym pokoju chyba nic nie ma.
I balkon. A to chyba...
O, tu był ugotowany ziemniak, metalowa strzała.
Mhm. Dobrze.
W drugim budyneczku, w sensie w drugim mieszkaniu na razie nic nie widzę.
Do sąsiada można... O, tasiemka.
O, elegancko, to ja pominąłem.
To już mamy chyba taśmy.
Żeś zebrał. A nie, tu byłeś, dobra.
No już mamy taśmy tam, żeby wejść na luzie.
Mamy trzy, tak? Już taśmy.
No już powinno być trzy, czekaj, gdzie to było pod T?
Pod T. Nie, cztery.
Cztery nawet, kurde. Na bogato.
Nawet pięć taśmów mamy.
<laughs> Okej, okay, tu jest jakaś?
Właśnie zebrałem właśnie z tego, właśnie, właśnie, właśnie.
Mhm. No właśnie, tutaj był wyżej zjazd do tego miejsca. Ha, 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 ha. To chyba wszystko.
To chyba będzie wszystko.
A dawaj jeszcze na ósemkę pojedziemy.
Dobrze? Proszę.
Pyry, pyry, pyp. Dobra, gdzie my tutaj wsk- wskakiwaliśmy? Tutaj można zjechać na lince, ale ja bym chciał jeszcze wrócić do poprzedniego miejsca.
Mhm.
Czy mi się uda?
Czyli tutaj byś chciał, tak?
Spacja mi nie weszła, dobra.
Nie, bo tutaj to nie dasz rady, wiesz?
A już nie dam rady wrócić. Za to, za to wróciłem tutaj, o właśnie.
No raczej nie, raczej nie.
<laughs> No, poleciał.
A co, bo jeżeli, jeżeli nie masz jakiegoś piętra zaznaczonego, to tam nie ma wejścia.
Gdzie?
To na takiej zasadzie działa, bo co chciałeś w tym pierwszym, powiedz mi?
Dobra. E, bo tam poszliśmy jednym balkonem, wyskoczyliśmy do drugiego budynku, ale też inne mieszkanie miało swoje takie wejście.
Mhm.
Dobra, jestem na dole. To poszedł jeszcze raz do jedynki, żeby, żeby wrócić tam.
A. To czekaj, ja właśnie pojechałem na górę.
Eee... Dobra, żeby wrócić tam z powrotem.
Dobra, włączaj sobie ten.
No, jedzie, jedzie, jedzie.
Windę.
Three, two, one.
Bo ja chyba wiem, o co ci chodzi.
Mhm, dobra, jeden na ósme.
Tak na osiemdziesiąt procent wiem, ale to muszę się przekonać poprzez twoją obecność tutaj.
Dobra. Jestem.
Chodzi ci o ten balkon.
Okej.
Tutaj.
Okay. Tak, że tutaj da się wskoczyć wyżej.
To patrz. Siema.
Tak, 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 wiem, wiem, ale zobacz. Jesteśmy wyżej.
A, że tutaj. No tak, ale tu są drzwi zamknięte.
Mhm. Ale to już jestem na dachu.
Aha, o to ci chodziło. Okej, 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 okej. No to faktycznie, faktycznie.
Mhm. Dobra, nic tu nie ma, czyli wychodzi na to, że że nie trzeba było tutaj wchodzić, ale da się. <laughs>
Pokazał, że można.
Tak. A, bo to, wiesz co, bo to na innym budynku będzie takie wejście właśnie, dosłownie identycznym motywem.
Tak, tak, tak. Mhm.
Jak tutaj i tam coś dopiero będzie takiego. Dobra, czyli ten budynek skończony.
Tak, dokładnie. Jedyneczkę i dwójkę mi się wydaje, że mamy skończoną. Tylko dwójkę musiałbyś otworzyć od, od...
A właśnie, bo, bo w jednym miejscu mieliśmy, mieliśmy linkę do zjazdu gdzieś w jednym tym, tym.
w drugim budynku na ósmym piętrze.
Dobra, coś mi się skończyło, woda mi się skończyła. Moment, spadłem.
Jesteś na dole samym?
Yy, teraz tak.
To ja jestem przed dwójką jak coś. A jak to mamy z czasem, powiedz?
Z czasem mamy tak, że w sumie możemy powolutku teraz kończyć. No.
Bo ogólnie tutaj będzie siedzenia, widzowie, bardzo, bardzo długo na tej wyspie.
Tak, tak, to, to jest na dobre, dobre parę odcinków. Także na teraz my wam bardzo dziękujemy za oglądanie. Jeśli wam się tutaj ten rafcik podobał, to wiecie, łapeczkę w górę zostawcie, wbijajcie do Huntera poprzez kliknięcie w jego nick w tytule. To was przeniesie na kanał. Tam ciśniemy Minecraft R L Craft, jest, jest mega kozak. Także zapraszam i do następnego. Na razie i cześć. Yo, yo!
Yo!
Cześć!